Don! Co mój telefon robił ym, w koszyku na szczotki w łazience?
Um, sama go tam dałaś?
Do pojemnika na szczotki do zębów?
<laughs> Głupiutka jesteś.
Głupi jesteś, zmieniłeś mi kod do telefonu.
To se teraz go zgadnij.
Podaj mi go.
Okej, stuwa? Podajesz mi stówę i ja ci podaję kod.
Normalny jesteś?
Albo mama się dowie o twoim związku.
W jakim związku?
Z Jasperem, który był um, dwa miesiące temu, który trwał pół roku. Widziałam, jak siedziałaś z nim na ławce i się do niego przytulałaś.
Ty mała wredna istoto, znaczy ty duża wredna istoto.
Mamo!
Dobra, dobra, dam ci stówę, tylko podaj ten kod.
Co ty? Nie wierzę. Ja też bym nie uwierzył. Nie.
Mama wybrała ci twoją przytulankę. Masz.
E, to nie moje.
Ne, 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 ne. Przy kolegach taki twardy jesteś. Tak naprawdę to się w nocy do przytulanki przytulasz. Bo nie masz dziewczyny, bo nikt cię nie chce.
Weź wyjdź, ty wredoto! Już jestem, chłopaki. I weź to małe coś, co nie jest w ogóle moje. Chce mi naprawdę tak bardzo pokazać, że jest taka super. E, nie. Gościu, ty śpisz z przytulanką? Nie, ona tylko tak zawsze specjalnie, żeby... Dobra, zwijamy się. Ta. Pa.
Puka się. Przestań mnie gilgotać.
To za moich kumpli. Przegoniłaś ich ode mnie.
Przestań, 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 przestań. Weź to śmierdzące coś z mojego pokoju.
O nie. Tak nie będzie. Teraz masz przechlapane.
Ała! Ty głupku, to mnie teraz boli.
Aha, aha. Nie.
Za trzy, dwa, jeden. Masz!
Cicho. Co zrobisz, żebyś siedziała cicho? Co chcesz?
Umów mnie z twoim kolegą.